Nadszedł środek nocy, więc nadszedł czas na nowy poradnik. Jestem naprawdę zaskoczony tym, jak dużo osób nie wie, jak działa obraz systemu Windows i jak go można edytować. A to jest bardzo proste tak naprawdę i właśnie tym poradnikiem to udowodnię. Zapraszam do oglądania. Musimy zacząć od zaopatrzenia się w odpowiednie programy. Pierwszy to jest opcjonalnie Advanced Run, drugi to jest WinRAR, więc polecam zakupić sobie WinRARa.
Otóż nie.
A trzeci to jest AnyBurn, całkowicie darmowy. Tak samo zresztą jak ten pierwszy. Teraz wchodzimy na tą stronę internetową, link jest w opisie. Tutaj możemy wygenerować sobie XML-kę do instalatora. Jest tutaj mnóstwo naprawdę bardzo przydatnych opcji. Możemy tutaj nawet skrypty własne umieścić. Mogą to być skrypty, jak tutaj widać na przykład PowerShella, mogą to być skrypty Regedit, mogą to być skrypty CMDK. Jest tutaj tego w pizdu. Dużo opcji jest do wyklikania z checkboxów. Myślę, że jest to taki system dosyć debiloodporny, a na końcu klikamy sobie po prostu download XML. Teraz pasowałoby pobrać obraz systemu, który chcemy edytować. Ja już taki obraz mam pobrany, tutaj jest ISO Windowsa 11 23H2 w wersji polskiej 64-bitowy. Odpalamy go sobie za pomocą, uwaga, WinRARa, także polecam zakupić WinRARa.
Nie wkurwiaj mnie, dobrze?
Wchodzimy sobie w Sources, a następnie możemy w sumie posegregować pliki rozmiarem, gdyż plik, który nas interesuje, to install.wim. Jest to plik, który będzie miał największy rozmiar i możemy go sobie przerzucić na pulpit. Może to chwilę potrwać. Gotowe. Mamy plik na pulpicie. To jest plik, w którym znajduje się tak naprawdę obraz systemu. No dobra, tu jest kilka obrazów systemu i zaraz pokażę, o co chodzi. Odpalamy sobie terminal jako administrator. To jest bardzo ważne, żeby odpalić go jako administrator. I tutaj jest lista poleceń, które będą nam potrzebne. Ta lista znajduje się w opisie filmu, także nie trzeba tego przepisywać, można sobie skopiować bez problemu. Kopiujemy sobie pierwsze polecenie. Jest to polecenie do wyświetlenia zawartości tego WIM-a. Możemy zobaczyć, jakie obrazy się w nim znajdują. Tylko do tego potrzebujemy jeszcze ścieżkę, także skopiujmy sobie ścieżkę.
Install wim. Kiedy klikniemy Enter, pokażą nam się tutaj wszystkie systemy, które zawiera ten obraz. Nas będzie interesował w tym przypadku indeks 5, gdyż jest to Windows 11 Pro. No, nie chcemy używać innych, Pro jest taki najbardziej uniwersalny, jest w miarę tani w porównaniu na przykład z takim Enterprise'em i ma dużo funkcji, więcej niż Home. Teraz możemy stworzyć sobie nowy folder na pulpicie. Tutaj nie jest to w jakiś sposób szczególnie istotne, jak będziemy go nazywać. Teraz kopiujemy sobie drugie polecenie, możemy je już wkleić. I teraz tak, mamy trzy rzeczy do podmienienia. Pierwsze to jest ścieżka do obrazu wim. To jest ten plik, który wypakowaliśmy sobie z ISO. Także skopiujmy sobie ścieżkę i dopiszmy na końcu nazwę pliku. Druga rzecz do uzupełnienia to jest numer indeksu. Tutaj wpisujemy numer indeksu, który wcześniej wyświetliliśmy. W moim przypadku jest to numer 5. A tutaj mamy ścieżkę do zamontowania tego obrazu, czyli ścieżkę do tego folderu. Też ją sobie wkleimy i wpiszemy nazwę folderu. Klikamy sobie Enter i w tym momencie ten konkretny obraz, który sobie wybraliśmy, czyli o indeksie 5, czyli w tym przypadku jest to 11 Pro, montuje nam się w tym folderze. Może to chwilę potrwać, ale myślę, że warto. Jest to jedyny sposób, który znam na zamontowanie tego obrazu w jakiś sensowny sposób. Mamy komunikat The operation completed successfully, co oznacza, że możemy już sobie tutaj grzebać. Wchodzimy tutaj. Jak widać, są takie typowe katalogi windowsowskie, które są na świeżo zainstalowanym systemie. I tutaj właśnie będziemy edytować sobie nasz system. Żeby coś tutaj pogrzebać, możemy na przykład utworzyć sobie jakiś plik na pulpicie. Wejdźmy sobie w użytkowników, w defaulta, bo domyślnie nie ma żadnych użytkowników, desktop. Teraz stwórzmy sobie jakiś plik i możemy go sobie tutaj teraz przerzucić. Pliki z takiego obrazu możemy równie dobrze usuwać, tylko tutaj jest bardzo ważna rzecz. Są pliki, do których nie mamy dostępu, nawet jak to jest po prostu zamontowany system. W sensie mamy do nich dostęp, ale nie mamy uprawnień, żeby je usunąć, edytować i tak dalej. W tym celu może się przydać właśnie program, o którym wcześniej żeśmy mówili, czyli Advanced Run. Advanced Runa odpalamy sobie jako administrator.
I ustawiamy go w taki sposób, jak tutaj u mnie na ekranie. Klikamy sobie Run i w tym momencie mamy dostęp do takiego windowsowskiego roota, to się nazywa profesjonalnie Trusted Installer. W tym momencie możemy z tego Vima usunąć, co nam się żywnie podoba, edytować, co nam się żywnie podoba, tylko i wyłącznie za pomocą tej konsoli. Warto tutaj nadmienić, że jeżeli korzystamy z programu Advanced Run i odpalamy jakikolwiek program jako Trusted Installer, należy upewnić się, że na 100% wiesz, co robisz. Bo jeżeli coś teraz spierdolisz, to spierdolisz to koncertowo. Jeżeli nie wiesz, jak obsługiwać konsolę Windowsa, zapraszam do mojego poradnika na ten temat. Kiedy nasze ISO jest już zmodyfikowane w sposób, który nam pasuje, możemy zamknąć wszystkie programy, które korzystają z tego folderu. Czyli jeżeli mieliśmy odpalonego na przykład Advanced Runa i tamtą konsolkę, zamykamy to. Jeżeli mieliśmy odpalone cokolwiek innego, co znajduje się w tym folderze lub korzysta z tego folderu, zamykamy. Wklejamy sobie kolejną komendę z opisu i tutaj powinniśmy podać ścieżkę do folderu, w którym jest zamontowany obraz. Wklejamy i czekamy. Nasz obraz został już zapisany i odmontowany, co potwierdza komunikat w konsoli. Konsolkę możemy już sobie zamknąć, nam się nie przyda. I odpalamy sobie program AnyBurn. Klikamy opcję edytuj plik obrazu, przeglądaj, no i wybieramy sobie nasze ISO. Jest to tutaj. Klikamy sobie dalej. Teraz tak, tutaj należy przerzucić XML-kę, jeżeli ją utworzyliśmy. Tworzenie tej XML-ki nie jest obowiązkowe, ale bardzo przydatne, więc polecam. Teraz wchodzimy sobie w Sources i tutaj wrzucamy nasz install wim. Należy go podmienić, klikamy sobie dalej, upewniamy się, że ścieżka się zgadza i utwórz teraz. Tak chcemy go nadpisać. Czekamy, aż utworzy się nowe ISO ze zmianami, które żeśmy wprowadzili. Tworzenie pliku obrazu zakończona pomyślnie. Możemy kliknąć sobie wyjdź, to jest nasze zmodyfikowane ISO. Jeżeli teraz odpalilibyśmy sobie ten instalator, on zainstaluje system, który myśmy zmodyfikowali, nie ten domyślny. Opcji modyfikacji w takim przypadku jest naprawdę dużo. Polecam stworzyć sobie własne ISO. Można naprawdę dużo rzeczy zmienić sobie już w tym ISO i za każdym razem, kiedy strzelamy formata, po prostu mieć już od razu troszkę zmodyfikowany ten system pod siebie. Z tego poradnika to już by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej tego typu porad, piszcie w komentarzach. Dziękuję bardzo za oglądanie i dobranoc.